Szanowni Państwo, pragnę poinformować, że w dniu dwudziestego piątego maja Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej w Łomży w Białymstoku zdobyło tytuł Superfirmy dwa tysiące jedenastego. Jest to drugi taki tytuł, jaki otrzymało nasze przedsiębiorstwo. W roku dwa tysiące dziesiątym zajęliśmy w rankingu trzecie miejsce w mieście Łomża, natomiast w roku dwa tysiące jedenastym jesteśmy zwycięzcami tego plebiscytu. Z tej strony chciałbym podziękować w imieniu pracowników, jak i zarządowi spółki, naszym klientom, pasażerom, kontrahentom za współpracę, za docenienie naszych wysiłków na terenie powiatu łomżyńskiego, kolneńskiego, grajewskiego, gdzie świadczymy usługi przewozu. Wyróżnienie to jest przedmiotem naszej satysfakcji, naszej dobrej współpracy, zaangażowania pracowników, jak i zarządu firmy w rozwój transportu zbiorowego na terenie województwa podlaskiego. Szczególnie chciałbym podziękować Gazecie Współczesnej, organizatorowi tego plebiscytu, za docenienie wkładu Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej w Łomży na rzecz rozwoju naszej firmy na terenie naszego działania.